Że nie wiem jak wy, ale ja idę pod Trybunał, bo tam siedzi biedny pan przewodniczący sędzia Bieniak i przyjdą jakaś pani w
Jesteśmy właśnie na ulicy Wiejskiej, przed parlamentem, który jest szczelnie otoczony barierkami. Są też policjanci.
i nie bardzo wiadomo, kto tam też rządzi, więc ja idę pomachać panu sędziemu Biernatowi i podtrzymać go na duchu.
Właśnie kończy się wiec KOD-u Nowoczesnej, antypisowskiej
Dziękuję państwu bardzo za przybycie.
koalicji przeciwników rządu.
Super, że jesteście z nami. Brawo!
Demonstracja nie jest zbyt liczna, pomimo że jest środek dnia, nie jest zbyt zimno. Natomiast zaplecze jest bardzo fajne tutaj manifestacji. Jest kuchnia polowa, można dostać coś do jedzenia. Wielu demonstrantów ma flagi Unii Europejskiej. W relacjach telewizyjnych na pewno będzie widać gęsty tłum zgromadzony pod salą. Jest bardzo dużo kamer. Przejdźmy, zobaczmy tutaj za rozchodzącymi się namiocik KOD-u. Idziemy wzdłuż płotków. Są klasyczne czerwone goździki. Widać jakiś pewnie resentyment za 1 maja. Mamy 1 maja w środku grudnia. Wczoraj mieliśmy koksowniki. Też taki resentyment historyczny. I tutaj jest namiot bardziej radykalnej frakcji przeciwników PiS-u, OSA. W namiociku jest widać olbrzymie nagłośnienie, przygotowania tutaj do długiego pobytu. Widać też zgromadzone zapasy.
Oni zrobili akcję, kto pierwszy pod budką.
Są zbierane pieniążki na opał. Zbiórka na opał. Jest
Demokracja polega, że
choinka. Sprzęty grające, ciasteczka, więc na pewno demonstranci tutaj nam z głodu nie umrą. Są koksowniki. Wczoraj główna manifestacja odbywała się tutaj przed wjazdem do parlamentu, gdzie widzimy takie wysuwane zapory z napisem stop. W nocy demonstranci zostali siłą przesunięci z tego miejsca tutaj pod Na drugą stronę ulicy. Są także przeciwnicy przeciwników PiSu. Znany wszystkim pan Poziomka, PO Nowoczesna, Kot Targowica. I tak, proszę Państwa, swoje życie towarzyskie spędzają warszawiacy przeciwni PiSowi tutaj, koczując przed budynkiem parlamentu. Zobaczmy, jakie nie dla obniżki emerytur. Może pan powiedzieć, dlaczego pan jest przeciwny obniżce emerytur? Nie, pan nie może nam powiedzieć. Właśnie demonstranci nie są zbyt skłonni do jakichś rozmów. Może odstraszam ja ich. Natomiast można kupić tutaj różne flagi Unii Europejskiej. Drugiej strony nie ma. Widać, że przeciwnikom przeciwników PiS, zwolennikom PiSu nie chce się wychodzić na ulicy. Pewnie zajęci są lepieniem pierogów, sprzątaniem mieszkania przed świętami. A pewnie przeciwnicy PiSu w tym okresie przedświątecznym no nie mają zbyt wielu zajęć. Może tych świąt nie obchodzą, może obchodzą inne święta. Natomiast wszystkim serdecznie życzymy szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia i żeby nam się w tej Polsce lepiej żyło.